Witam wszystkich na czwartym spotkaniu z serii Japonia oczami fana. Prowadząc bloga, forum i kontaktując się z fanami japońskiej popkultury, bardzo często otrzymuję mnóstwo ciekawych pytań. Ciekawych z różnych względów.
Jak Japonia pachnie?
Na przykład, nie bójcie się pytać, żadne pytanie nie jest głupie. Wiem to sam po sobie, kiedy pierwszy raz trafiłem do Japonii, miałem mnóstwo takich właśnie drobnych pytań dotyczących detali, których nikt nie był mi w stanie wyjaśnić. I dopiero sam dochodząc do tego na miejscu, szukałem odpowiedzi na te różne dziwne pytania. Ostatnim razem nasze spotkanie zaczęło się od niedoboru tlenu. Tym razem tego tlenu postaramy się trochę dostarczyć. I tutaj chciałbym mojego pomocnika prosić o odpalenie pierwszego filmiku. W takich saszetkach są takie kartoniki nasączone zapachami, które się tu wsadza. Sam pomysł sprzedawania tlenu czystego jest moim zdaniem bardzo fajnym pomysłem i często uważany za japońskie dziwactwo, ale Japonia ma wiele takich elementów, które my ze swojego... Tak, słucham.
Jeśli mogłabym powiedzieć, to nam się to może wydawać dziwne, ale w sumie większość Japończyków mieszka w zatłoczonych metropoliach, w których nie ma zbyt dużo tlenu i no może to ma jakiś związek z tym.
Ale to nie chodzi też o to, to jest efekt. Jak się tlen wdycha, to jest się takiego...
Tak, tak.
Właśnie...
Ale to w ogóle w tej Japonii jest takim absolutnie codziennym użytku ten tlen?
To się może przyjąć nawet u nas.
Że tak, ej, synku, idź do sklepu, mi się tlen w puszce skończył.
Nie.
To jest też niezdrowe nadużywanie, ale...
To jest po prostu jedna z opcji. Japonia ma to do siebie, dzisiejsza Japonia, zwłaszcza Tokio, zwłaszcza duże miasta takie jak Tokio, ma to do siebie, że daje nam niesamowity wachlarz wyboru. Możemy zrobić milion rzeczy, żeby poprawić sobie samopoczucie. Po prostu Japończycy mają gigantyczny wybór i to dotyczy absolutnie wszystkiego. Często patrząc na Japonię z punktu widzenia naszej kultury, tutaj z Europy, często nam się wydaje, kiedy przychodzi jakaś nowinka z Japonii, że to jest dziwne, że to jest głupie, że to jest szalone, zależnie od pomysłów są różne, wiadomo. Ale ja tego doświadczyłem na własnej skórze. Mianowicie, będąc w Japonii, na miejscu, patrzy się na to z zupełnie innego punktu widzenia. To znaczy, rzeczy, które często wydają nam się z naszego tutaj, z Polski punktu widzenia dziwne, kiedy trafiamy do Japonii, trafiamy do tej rzeczywistości zupełnie innej, która funkcjonuje na innych trochę zasadach niż tutaj w Polsce, to ten wynalazek Dziwny, przestaje być w którymś momencie dziwny, ponieważ tam jest naturalny. Stąd często przed takimi ocenami należy się chwilę zastanowić. Każdy fan dochodzi do takiego momentu, kiedy postanawia wyjechać do Japonii i planuje ten wyjazd często latami, zbiera pieniądze dekadami i w którymś momencie pojawia się coraz więcej właśnie takich drobnych pytań o szczegóły, detale związane z funkcjonowaniem na miejscu. Czy się dogada po angielsku i gdzie mogę mieszkać, ile kosztuje hotel, czy można wynająć mieszkanie, jak wygląda kwestia z przejazdami, ile kosztuje. Milion jest takich pytań. Chciałbym wam teraz pokazać typowe tokijskie apato. Apato to jest takie zjapońszczenie od angielskiego słowa apartment. Oznacza w Japonii mieszkanie, zwykłe mieszkanie, nie apartament. Sfilmowałem typowe japońskie, tokijskie, to należy podkreślić wyraźnie, bo to różnie bywa w różnych częściach Japonii. Tokijskie apato, które ma tak około 20-30 metrów kwadratowych, składa się z takiego głównego pokoiku, korytarza z aneksem kuchennym i z małą łazienką. Zobaczmy, jak to wygląda. Takie odstępy od ściany, one są po to, że jak podczas trzęsienia ziemi budynek cały się rusza na boki, żeby no właśnie miał tą przestrzeń na ten ruch. One są bardzo dobrze przemyślane. To jest centrum Tokio, słuchajcie, możecie nie wierzyć, cichutko i zielono. Śmieci. Sortuje się na te, które się palą i te, które się nie palą. I trzeba wiedzieć, które dni tygodnia odbierane są dane śmieci, żeby je wyrzucić z rana, bo inaczej sąsiedzi się czepiają. Tak, proszę bardzo.
Dobrze, zakładamy, że fan japoński jedzie do kraju kwitnącej wiśni. No tak jak widać, no jesteśmy subkulturą specyficzną. I jak należy się zachowywać w Japonii? Bo ja słyszałem, że osoby, które otwarcie mówią o tym, że interesują się mangą bądź anime, są traktowane jako no, zdziecinniałe bądź jako miłośnicy produkcji hentai.
To zależy, z kim rozmawiamy. Wiadomo, że starsze pokolenia mają do tego inne podejście i młodsze pokolenia mają do tego inne podejście. I tutaj nie ma tak naprawdę zasady. W Japonii wszystko ma swoje miejsce. To jest taka jedna z generalnych zasad tej kultury. Jest miejsce na wszystko, tylko trzeba wiedzieć gdzie i kiedy.
Jak to się dzieje, że w centrum Tokio jest tak cicho, mimo że jest tylu ludzi?
Ja też się dziwię, naprawdę. Słuchajcie, ja biegam.
Ale oni chyba nie podróżują tak dużo samochodów tam nie ma w centrum. Raczej podróżują metrem albo na piechotę.
Tak, moi drodzy, to jest jeden z cudów Tokio, mianowicie transport. Każdy, absolutnie każdy, kto był w Tokio, nieważne z jakiego krańca świata pochodzi, Stwierdza bez wahania jedno. Mają najlepszy transport na świecie, kropka. I naprawdę japońskie metro, japońska kolej naziemna, bo to są dwie takie główne sieci. Jest japońskie metro i jest JR, japońska kolej naziemna, która czasami wjeżdża pod ziemię, ale generalnie jest naziemna. Powiem to tak, wystarczy raz pojechać do Japonii i po wsze czasy będziecie kląć na naszych przystankach. To uzależnia od pierwszych chwil. Pociągi, które przyjeżdżają co do sekundy na stację, kursują co 3 minuty, gdzie praktycznie w drugi koniec Tokio, gdzie w takim Wrocławiu na przykład zajęłoby nam 2 godziny dojechanie, tam robimy to w 15-20 minut, to jest po prostu obłęd. Do tego do dobrych rzeczy przyzwyczajamy się natychmiast i jeśli chodzi o komunikację japońską, to po prostu natychmiast jesteśmy zgubieni. Tak?
To mi się śmiać chciało, jak nawet w Top Gear pokazywali właśnie pociąg, który jechał do Tokio i wychodziło na to, że średnie spóźnienie tego pociągu w ciągu roku wynosi jakieś 15 sekund. Coś w tych granicach.
Ja myślę, że też trochę przesadzili, ponieważ...
Tak było w broszurce informacyjnej, ale podejrzewam, że to wcale nie było dalekie od...
Pytanie, czy wliczają w to, bo słuchajcie, należy pamiętać, widzę za chwilkę, należy pamiętać, że w Japonii występują dosyć często trzęsienia ziemi, zwłaszcza teraz po tym ostatnim tsunami, gdzie właściwie jak teraz zaraz po nim byłem w Japonii, to średnio były 3-4 wstrząsy wtórne dziennie.
O...
I należy pamiętać, że kolej jest uprzedzana na co najmniej kilkanaście sekund, zanim nastąpi wstrząs. I często jest tak, że ta kolej jest na tą chwilę wstrzymywana. Więc no, te spóźnienia głównie z tego wynikają. No, chyba że ktoś skoczy. Ale nieważne. W każdym razie jest to główna przyczyna, przynajmniej teraz.
Ja mam jeszcze pytanie o te mieszkania. Czy zdarzają się też takie mieszkania typu Transformers, że ktoś wyjmuje telewizor z sufitu, łóżko jakoś się rozkłada?
Wiem o czym mówisz. Faktycznie takie coś istnieje, ale nie jest to jeszcze na tyle rozpowszechnione, żeby powiedzieć, że jest to standardem. To samo dotyczy kapsułowych hoteli. Owszem, to jest zjawisko widoczne, ale to jest marginalne, jeśli chodzi o przemysł hotelarski. Marginalne zjawisko, jeśli chodzi o przemysł hotelarski w Japonii. Tak naprawdę to nie są najtańsze rozwiązania. Za te same pieniądze, za które mieszkamy w takim przez dobę w hotelu kapsułowym, za te same pieniądze ja spokojnie wiem, gdzie w Tokio co najmniej kilkanaście miejsc, gdzie za te same pieniądze w normalnym hotelu można wynająć pokój. Także to jest raczej ciekawostka. To jest, no są też fani. Są też fani, fakt, w Japonii są fani wszystkiego. I są też fani kapsułowych hoteli. Tych fanów chyba jest na tyle dużo, że nawet słyszałem o pojawieniu się projektu zbudowania ekskluzywnych hoteli kapsułowych. Jakikolwiek nie widzę program w telewizji podróżniczy, każdy musi na nim jeść rybę fugu. I oczywiście i gra z życiem i śmiercią ostro, jest dramatycznie, drętwieją im języki, ale jedzą. To jest...
Pewnie dlatego potem przyjeżdża się do Japonii i się tego próbuje, bo każdy pyta, i co, jadłeś, jadłeś? No. Słuchajcie, dobrze.
A jeszcze mam pytanie do tego fugu, to właśnie to jest prawda, że tam umiera ileś tam osób na to, czy?
Głównie umierali ci, którzy robili to na własną rękę bez wiedzy. To znaczy, tak przynajmniej podają statystyki oficjalne, dotyczyło to ludzi głównie rybaków, którzy sami ją złowili i uznali, że potrafią i okazało się, że nie potrafią. No i to są głównie te przypadki, natomiast żeby przyrządzić rybę fugu, trzeba mieć specjalny państwowy certyfikat. I przestrzega się bardzo ostro pewnych przepisów, to znaczy po usunięciu tych wnętrzności, które są trujące, zamyka się to na specjalną kłódkę i dostarcza do spalarni, żeby na przykład zwierzęta tego nie zjadły, prawda?
Czyli ewentualnie w restauracji bez problemów można zjeść.
No nie w każdej. Nie w każdej są specjalizujące się.
Czy to prawda, że są płacone odszkodowania za to, że jest spóźnienie parosekundowe? Czy to jest kolejny mit?
To jest jedna z tych ciekawostek, którego potwierdzenia nigdy nie dostałem. Możliwe, że istnieje, jeśli wystawia się w Japonii kwitki, to znaczy specjalne zaświadczenia poświadczające, że spóźnił się pociąg, który przedstawia osoba jadąca do pracy swojemu szefowi, to być może z tego, jeśli wynikną jakieś problemy, to bardzo możliwe, że jest to prawdą. Natomiast ja nie słyszałem jakoś tak potwierdzenia z wielu źródeł o takich przypadkach. Pewnie się mogło coś takiego zdarzyć. Trafiając do Tokio, jeśli naprawdę mamy całkowite problemy z poruszaniem się po tym mieście, to linia Yamanote, jasno-zielona, wybawi nas prawie w każdej sytuacji. To jest bardzo fajna linia naziemna, najpopularniejsza w Tokio, która porusza się po okręgu, po wszystkich najważniejszych dzielnicach. Po większości najważniejszych dzielnic, a i tak czy owak z nich można dotrzeć do tych, co są najbliżej. I ona jeździ w kółko, nieważne w którym kierunku wsiądziemy w nocy, w niezbyt trzeźwym stanie, to i tak dojedziemy na miejsce, co najwyżej nadrobimy drogi.
W końcu dotrzemy na miejsce.
No i zapłacimy więcej, bo za odległość się płaci. Ale zawsze dojedziemy. Także to jest taka bardzo fajna, prosta solucja dla każdego, kto przejmuje się, że się w Tokio zgubi. Ja myślę, że akurat Tokio jest pod tym względem najfajniejsze, bo ono jest przygotowane tak mimo wszystko na ten ruch turystyczny i tam te rozwiązania, to jest w ogóle komiksowy kraj. Działa na taką wyobraźnię dosyć uniwersalną, to znaczy mamy wszędzie rysuneczki, strzałeczki, grafiki. Jak tylko złapiemy ten klucz do tego, jak one są i gdzie umieszczane, w pewnej chwili następuje takie klik i świetnie poruszamy się po Tokio.
To ciągle z pytają.
Japończyk, który się nie kłania, to jest martwy.
To jest, słuchajcie, to jest zaraźliwe, bo znam dziewczynę, która była za długo w Japonii i podczas przyjechała do Polski i rozmawiając przez komórkę na ulicy. Słuchajcie, to tak działa, naprawdę. Nabiera się tych odruchów nawet nie wiadomo kiedy, ponieważ powtarza się codziennie w tak różnych sytuacjach, właściwie odruchowo, że no nie zauważa się tego. I tak to właśnie działa. Ja tam naprawdę widziałem sytuacje, które w Polsce są czystym science fiction. To znaczy ekipa, która kilkudziesięciu osób, która potrafi wpaść na peron i zrobić remont w ciągu pół godziny, rozkręcając tory w dół, wymieniając kable i po chwili ich nie ma, po czym przyjeżdża pociąg.
Po drogach to samo.
To jest niesamowite.
To samo jak było to tsunami i było pokazane, jak ludziom rozdawali paczki z żywnością i z odzieniem, to oni wszyscy stali grzecznie w kolejce, nikt się nie pchał, nikt się nie wahał.
Ale to jest prawda, to tak robią remont
Tak, nie wiem, czy właśnie zauważyliście, to była niesamowita sytuacja, kiedy doszło do tej katastrofy w Japonii. Nie wiem, czy oglądaliście w tym czasie, bo to było najbardziej takie miarodajne i widać było tam ten największy kontrast na CNN. Kiedy Amerykanie tam wjechali z tymi swoimi kamerami, z dziennikarzami i szukali biegających, krzyczących, płaczących ludzi. I zastali kogo? Spokojnie chodzących, cichych, niepłaczących obywateli i zgłupieli. I zgłupieli, to i zaczęli wymyślać niestworzone rzeczy. Siedli na Fukushimie i stwierdzili, że tak, zaraz cały kraj wyleci w powietrze. Szukali gdziekolwiek, jakiejkolwiek sensacji, ponieważ Japończycy w ogóle nie angażowali się na zewnątrz emocjonalnie. To było niesamowite zetknięcie dwóch kultur, gdzie, jak widać, Amerykanie przez tyle lat nadal się nie nauczyli tego, jak funkcjonuje Japonia. I to było faktycznie niesamowite. W Japonii nie było panikujących osób. Tam naprawdę na tych zalanych terenach zginęła masa ludzi. Ale tego nie było widać na ulicach Tokio. Na przykład Tokio. Nie, cały czas w kółko pokazywano tą samą, ten sam sypiący się sufit i tą samą rozlatującą się szybę, bo nie było co pokazywać, jeśli chodzi o sensację. Także to faktycznie było bardzo ciekawe zjawisko kulturowe, zetknięcia kultur, gdzie w Ameryce pewnie byłby to niesamowity show, a w Japonii to przebiegło spokojnie. CNN podawał, że tam już za chwilę eksploduje cały kraj, a NHK podawało informacje. Takie i takie liczby w tym i w tym miejscu i wszyscy siedzieli i słuchali grzecznie. To jest niesamowite. To jest właśnie wschód jest wschodem, zachód jest zachodem. To jest ta różnica i objawia się na wielu płaszczyznach. Niestety musimy już powoli kończyć, natomiast ja zanim skończymy, mam jeszcze jedną informację.
Mianowicie jutro o godzinie 14 wszyscy chętni, którzy chcą się wybrać do ogrodu japońskiego, jest spotkanie pod iglicą o godzinie 14 i grupka tutaj osób postanowiła wybrać się do tegoż właśnie ogrodu.
Na rynku.
Jeśli ktoś ma ochotę się przyłączyć, serdecznie zapraszam. Dziękuję za spotkanie i zapraszam na kolejne.
Panie Jedi, można prosić o autograf?